Witam was, to Koozaczek, a to jest Minecraft. No, wychodzimy na zewnątrz i what the fuck, co to jest? Ludzie. Zaraz wam to pokażę. Tak, to jest farma kaktusów. Zrobiłem ją pomiędzy odcinkami, bo to mi trochę długo zajęło. I jak to działa? Tłoki. To wszystko. Działa to tłokami. W bardzo prosty sposób. Już wam pokazuję. I tu patrzcie jeszcze na to, to jest najlepsze. I spadło. Bardzo opłacalne, przydatne. I jak chcecie, to skopiujcie sobie pomysł. Nic wam nie zrobię i działa to w najprostszy sposób. Myślę, że bardzo ludzi zna to. Tam jest wajcha, to idzie redstone, tak? To jest do tłoków popodłączane. Gdy wajcha się przeciągnie, wtedy redstone dostaje prąd i tłoki się przesuwają. Tak. Co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? W dzisiejszym odcinku będziemy... No. Jeszcze dróżkę zrobię. Czy ja nie wziąłem? Nie, nie wziąłem. Aj. Tak, co ja... A tak, i ludzie, muszę wam bardzo podziękować za subskrypcję i ilość wyświetlonych filmów, bo jest tego naprawdę bardzo dużo. Nie spodziewałem się, że ta seria może się komukolwiek spodobać. Ale jak widać, spodobała się. Ja się z tego bardzo cieszę. Subskrypcje wasze, komentarze i tym podobne zachęcają mnie do nagrywania dalszych odcinków. Jeśli chcecie, żeby odcinki, żebym z większym zapałem to nagrywał, to subskrybujcie mnie, ale nie tylko dlatego, bo chciałbym jeszcze otworzyć serię League of Legends, tylko że do tego bym potrzebował zdjęty limit, a żeby to osiągnąć, potrzebuję subskrypcji. I jeszcze robię zapowiedź pewnej budowli może, jakby to określić, tak, pewnej budowli. No, jako owieczka. Ta budowla powstanie tu na tej górce. Jeszcze się jakieś schodki tam zrobi. Tu będzie coś ku czci kogoś i coś, do którego jest potrzebne dużo cobblestone'a i lawy. Także możecie się domyślać, ale nie mam, ale wątpię, że komuś się to uda.
I do dzisiaj nie odkryłem, co zrobić, żeby owcy urosła wełna. Napiszcie mi, jeśli ktoś wie. Próbowałem wszystko. Nakarmiłem ją, te bloczki trawy tam dawałem. Nie działa, nie wiem. No, napiszcie mi, jeśli ktoś wie. Mam motykę, tak. Jeśli ktoś wie, no przydałoby mi się wiedzieć, jak to zrobić. Tak, na razie tylko tyle, nie jest potrzebne. Sobie rozmnożę. Idźcie, głupie owce. Ja teraz tu. No głupich świń. Zrobiłem mapę i kompas. Co? Czemu ja mam dwa dyski? Kiedyś przez przypadek albo mi się zbugowały, albo szkielet zabił kiedyś creepera. Jeszcze raz, ale dziwne. Same dyski, ta sama piosenka. Podejrzane. Tak, farma kaktusów na razie sprawdza się dobrze. Widzicie, wszystko tu pięknie spływa. Zobaczymy, czy są kaktuski. Są kaktuski, tak, jest tu jeden. Jezu, jaki lag, już się wystraszyłem, że mi się znowu nie uda, bo to jest drugie podejście do filmu. Tak, nie można tracić zapału. Już myślałem, że jestem na peaceful. Idziemy zobaczyć, gdzie tam respią się te slime, ale wątpię dalej, za małe pomieszczenie będzie. Bo robię pomieszczenie dla slime'ów, jak chyba wspominałem, nie wiem. Tam robię pomieszczenie, ale wątpię, żeby tam się coś zrespawniło. Po prostu przy bedrocku ogromne pomieszczenie i tam chciałbym, żeby tu się slime respiły, ale to prawdopodobnie przy tym pomieszczeniu musi być ciemno. A na razie to jest porozświecane. To będzie jeszcze ogromne. Ale jak widzicie, mam problemy. No. Lawa. Tego jest tu masa. Tej lawy. To mi zajęło pół godziny wykopanie. Tak normalnie to bym zajął 10 minut, ale lawa. Lawa jest okropna, bym zleciał. No i tak. Chcemy zrobić kolejkę tory. UPIA. Rok później. Dobra. Dobra. Potrzebuję. Tak. Idziemy ściąć drzewo, bo nie mam drzewa. Tak. Bo nie mam drzewa, to idziemy ściąć drzewo. Drzewko. Drzewka. Drzewka. Ja chciałem drzewo.
Muszę się podsadzić. Jeśli ktoś wie, jak zrobić to, żeby owce urosła wełna, niech napisze, bo przyda mi się to naprawdę przyda. A myślałem, że uda mi się tak wyjść do domu tak szpanersko. Trzeba zrobić dużo patyczków. Nie wiem, ile tego ma konkretnie być. Tyle chyba starczy. Jeszcze tylko jeden wózek mi jest potrzebny. Aha, to są dwa grable. Teraz jeden jeszcze wózek. Cyk. Ideolo. I tak, odtąd będzie szła kolejka. Będzie po prostu w dół. Szybkie budowanie. Po prostu tu podjadę. Teraz zobaczymy, jak to działa. Idziemy, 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 idziemy. Jesteśmy. Pchamy wózek, wsiadamy i jedziemy. Yippee! Czemu ja nie mogę wózka rozwalić? No. Uhu. Ale w drugą stronę to nie działa. Ja wiem, że się jeszcze boostery porobi, to zadziała. Są sadzonki, bo wypadały sadzonki. Sadzonki. Gdzie są? To są sadzonki, tak, to są sadzonki. Posadzi się drzewka. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Mieczyk. Był. Kurczaczek. No i cieszę się bardzo za miłe komentarze, wiadomości i subskrypcje. Proszę Was, aby tego więcej było, a szczególnie subskrypcji. Ci, którzy mnie oglądają, nie subskrybują, to już jest któryś mój apel. Niech zaczną.
Idziemy zabić parę squidów. Jezu, ile ich tam jest? Czemu uciekają one? Nie wiedziałem, że squidy uciekają. Nie wiem, czy coś widzicie pod tą wodą, bo ja nic. Dobra, czekajcie. Zaraz głos wyciszę. To czy nie, głos dobrze. Music. Nie wiem, czy to słyszycie, ale... Tu powstanie jeszcze coś, nie wiem w którym odcinku, ale postaram się, żeby to powstało jak najszybciej. Jeszcze do tego mi jest potrzebne chyba z 6 wiaderek lawy. Lubcie się. Dobra. Pokażę wam jeszcze raz ten mechanizm. Dobra. Nie, to nie to. Patrzcie. Widzicie? To jest bardzo prosty, jeden z najprostszych mechanizmów. Na pewno sobie z tym poradzicie, jeśli ktoś by chciał to zrobić. Ja mykam, bo potworki się już chyba zrespawniły. Respawniły się, bo tam są szkielety. To do domu! Żegnam się w sypialni, zasypiając. Komentujcie, subskrybujcie. Głównie subskrybujcie. Na razie. Idź spać. Na razie.